Witam serdecznie, Boże, Arkadikus, pierwsza klatka Arkadikusa, zajebista, co nie? Później ten film ciężko zapauzować, żeby nie miał dziwnej miny. <laughs> Szok, niedowierzanie, zwolnienia w studiu odpowiedzialnym za MindsEye. Kto by pomyślał, kurwa. No jakoś nie wiem, czy kogokolwiek to zaskakuje. Znaczy w ogóle z MindsEye to jest taki ciekawy temat, że wydaje mi się, iż raczej to jest takie studio, znaczy ja nawet nie pamiętam, jak się nawet studio nazywa, tak szczerze. Chyba Build a Rocket Boy, coś takiego, Robot Boy, nieważne. Wydaje mi się, że to jest takie, oczywiście, nie ma problemu, idź po kolkę. Wydaje mi się, że to jest takie studio, które w momencie, w którym ma jakieś szersze zwolnienia, to chyba nawet kurwa za nimi nikt zbytnio nie płacze, tak szczerze. Robot Boy to bajka z Cartoon Network? To jest bajka z Cartoon Network i była zajebista. Za, jak ja to oglądałem, ja miałem fascynację, że też chciałem kurwa mieć takiego robota. I wydaje mi się, że stąd też wzięły się moje y, zboczenia i dlatego właśnie zbudowałem Kerfusia w Voices of the Void. No, y, dobry experience musiał mieć teraz widz, który poszedł po kole na dziesięć sekund i nie słyszał reszty. Nieważne.
Cześć, z tej strony Arkadikus. Jak się macie? MindsEye, gra, która spowodowała taką bliznę na moim umyśle, że zaleczyć ją już można tylko ciężkimi używkami, która wprawiła mnie w pełnoprawny gamingowy stres pourazowy, mierzy się ze srogimi problemami, a twórcy, czyli Build a Rocket Boy Studio, ze zwolnieniami.
Ty. O, dobrze zgadłem.
I
No, tutaj normalna mina się strzeliła, no ale to zobaczymy, spokojnie, będzie jeszcze dużo pauz.
dobrze. Ja to się jeszcze zastanawiam nad pozwem za stratę zdrowia fizycznego i psychicznego. Może dołożymy jeszcze cegiełkę. Gra miała
Oj, Arek, ty się, ty się w pozwy nie baw, bo kto pozwami wojuje?
swoją premierę dziesiątego czerwca tego roku, dwa tygodnie temu. I cóż, no
W ogóle dla mnie najdziwniejsze jest to, że tą grę normalnie wydało I O Interactive. W sensie, to jest dla mnie pojebane trochę, bo jak jest to MindsEye, co nie? MindsEye, yy, to i wydało to I O Interactive. I O Interactive nie jest pierwszym lepszym studiem, to znaczy jak sobie zobaczycie tutaj, to oni wydali tylko MindsEye, ale oni nie są odpowiedzialni tylko i wyłącznie za to, bo to jest studio, które jest odpowiedzialne za obecne Hitmany. Co nie? Tam Hitman trzy, Access Pass, cokolwiek, bez znaczenia. Macie I O Interactive i oni normalnie wydają tego Jamesa Bonda, y, wydają Hitmana, ogólnie wydawali wszystkie te Hitmany stare i obecne. To, to jest studio, które nie ma aż tak dużo y, w portfolio, co, pra-, co nie? Oni się głównie tymi Hitmanami zajmowali, ale dziwnym jest dla mnie to, żeby studio, które no, m, jest w pewnym stopniu renomowane, bo najsłabszym Hitmanem, jaki wyszedł kiedykolwiek, jest, było Absolution, a i tak ma bardzo duże oceny i jest raczej pozytywnie odbierany. W tym kontekście mnie to bardzo dziwi, że oni się zdecydowali na wydanie czegoś takiego, tak całkowicie szczerze.
odbiór był co najmniej lekko, delikatnie mówiąc, bardzo zły. Na samym Steamie mamy niemal dwa tysiące recenzji i praktycznie wszystkie są negatywne.
A sama opinia na temat gry, no przytłaczająco negatywna, w większości negatywne. No po dobra, pozytywnie oceniło ją trzydzieści siedem procent graczy, a więc straszna lipa. No i nie wiem,
Ciekawe, jakie tam są pozytywne recenzje, to też mnie w sumie interesuje. I co tam ludzie pisali, kurwa, w pozytyw... Czy to nie są po prostu recenzje trollerskie też przy tym wszystkim? MindsEye. Um, Heart goes out to the devs that will be facing redundancy. The game is amazing and needs some bad bug fixes. All right. Playing mostly on Xbox. Gościu, co kurwa? Gościu kupił gierkę za trzysta siedemdziesiąt złotych na Xboxa, po czym kupił ją za trzysta siedemdziesiąt złotych na peceta, po czym kupił ją za trzysta siedemdziesiąt złotych na peceta i napisał, że jak na demo technologiczne nowego silnika jest ok. Co kurwa? I like... If you like absolute garbage with extremely high and unwarranted production value, it's hard to recommend something that fits this description more than MindsEye. No dobra, no troll. Negaty... No nie, no tam jest kurwa trzydzieści siedem pozytywnych, y, procent pozytywnych recenzji. No to muszą być jakieś tylko pozytywne. Gra dekady, ma dużo do poprawki, nie jest taka zła, jak wszyscy mówią. Może się podobać. Rockstar przełożył G T A sześć, bo wiedzieli, że nie mogą konkurować z MindsEye. Dawać MindsEye dwa. Tak.
czym się kierowali ci, co oceniali ją pozytywnie, ale znając nasze gamingowe poletko, no to dopóki graficzka jest spoko, to gra jest spoko. Na Steamie pik to raptem trzy tysiące trzysta, a, a w momencie, kiedy pobrałem te staty tutaj teraz, no w grę na tej platformie grało sześćdziesięciu graczy.
Może tak. <laughs> Ja pierdolę.
No sukcesem bym tego nie nazwał, ale swoją drogą Veilguard czy,
Ciekawe, jaki to miało budżet w ogóle. MindsEye budget. pięćset milionów? Czy to jest kurwa w ogóle możliwe? Ale zobaczcie w ogóle, jakie to ma... Zobaczcie, jakie to studio ma recenzje, bo to jest jakaś, jakaś stronka z recenzjami od pracowników. Zobaczcie sobie to. Ziomek napisał... Tutaj dał, że nam zero ciśnienia i ludzie są mili. Tutaj ziomek daje recenzję. Nie ma nic pozytywnego, najbardziej toksyczny i nieetyczny lider, jakiego spotkałem. Ciekawe, czy to zostało zbombardowane przez ludzi, którzy tam nawet nigdy nie pracowali w sumie. Ale kurwa, mają jedną gwiazdkę, co nie? Dwie, dwa, trzy gwiazdki. Dobra, nie będę konta tu zakładał, pierdolę to.
czy Shadows też przecież były nazywane masywnym sukcesem, więc sukces dzisiaj jest bardzo takim <laughs> frywolnym słowem. No chociaż no nie ma co zaprzeczyć, że akurat skala różnicy no tych sukcesów jest akurat namacalna nawet dla takiego nie fana Ubisoftu jak ja. Tak jak w przypadku Expedition trzydzieści trzy i gracze, i krytycy byli zgodni, no gdzie gracze Ekspedycji oceniali nawet nieco wyżej niż dziennikarze, tak i tutaj w przypadku MindsEye jest tak
Mhm. Kurwa, niższa ocena niż D cztery.
samo. No i jak w przypa- w przypadku Ekspedycji gracze oceniali grę lepiej niż dziennikarze, tak MindsEye z kolei oceniają gorzej jeszcze niż dziennikarze. I z dumą oświadczam, że patrząc przez pryzmat dwutygodniowego czasu, moja ocena jest bliżej graczy niż dziennikarzy.
Okej.
Znowu.
Mimo że gra ma tyle problemów, mimo że jest tak obrzucana z każdej strony błotem, mimo, no co jak pokażę później w materiale, twórcy zdają sobie sprawę z tego, jakiego flopa stworzyli, tak cena nadal jest niezmieniona.
Kurde, to w ogóle jak ja byłem na streamie u Lawina przez chwilę, Lawin to jest ziomek z Lootboxa, jak ja byłem na chwilę u, na streamie u Lawina, to jak on odświeżył stronę na Steamie, to ta cena się w ogóle jeszcze kurwa zmieniła godzinę przed premierą na wyższą. I nie wiem, czy oni ją z powrotem zbili, nie wiem, czy to można by na SteamDB w sumie zobaczyć, zmiany w, ceny, w cenach tam są monitorowane. To było mega ciekawe, kurwa, pierwszy raz coś takiego widziałem. Nie wiem, czy to nie był jakiś błąd może. Poczekajcie, chartsy, ym... Price history. No tutaj pokazuje, że niby cały czas była tam dwieście siedemdziesiąt. Ale jestem prawie pewien, może to ktoś sklipował u Lawina? Ja bym musiał sobie to zobaczyć u niego, bo to jest, to było dla mnie tak kurewsko dziwne. Szczerze byłem w lekkim szoku. Kurwa nie, nikt tego u niego nie sklipował. No nie będę tego szukał teraz. Ale to bym musiał, musiałbym go dopytać, o co z tym w końcu chodziło, bo to było mega dziwne i faktycznie byłem świadkiem takiej sytuacji, gdzie Lawin odświeżył stronę i cena gry na Steamie się podwyższyła.
Tak, wiemy, że zrobiliśmy gówno, ale hej, no może jeszcze dwanaście osób kupi to w pełnej cenie. No to trzymamy te dwieście siedemdziesiąt pięć złotych, bo, bo czemu nie, bo przecież nam się należy, prawda? No właśnie, a co do twórców, to już dwunastego czerwca na Twitterze napisany został długaśny post na oficjalnym profilu MindsEye i całego czytać nie będziemy, ale czego się dowiadujemy? No cóż, jesteśmy załamani, że nie każdy gracz mógł doświadczyć gry tak, jak było to przez nas założone. Naszym priorytetem jest optymalizacja i stabilność, aby każdy gracz na każdej platformie mógł cieszyć się równie wysokojakościowym doświadczeniem. O wy kłamliwe sukinkoty, teraz, po premierze, rzewne łzy, ojejku, no gra nie działa tak, jak zamierzaliśmy. Może jakbyście porobili testy, może jakbyście chociaż raz sami odpalili ten tytuł, to byście wiedzieli, kurwa, że to
<laughs> Ja uwielbiam Arkadikussa na wkurwie.
płonące gówno nie działało praktycznie w ogóle na żadnej platformie. Bo że na pecetach się wysypywało, to jedno. Ale że na konsolach to było wręcz czasami niegrywalne, to już jest inna rzecz. Nawet na PlayStation pięć Pro trzymało to niestabilne trzydzieści klatek, chociaż na początku reklamowane było, że będzie trzymało stabilne sześćdziesiąt. Digital Foundry nie zostawiło suchej nitki na tej grze. Ale nie, dla Build a Rocket Boy to zaskoczenie, że ich gra nie chodzi płynnie. Oni nie wiedzieli, tak im przykro.
W szoku są te suki.
Daj dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. Swoją drogą, szanuję. Tylko dwa dni po premierze zajęło im wykminienie, że większość crashy spowodowana jest memory leakiem, wyciekiem pamięci. No shit, Sherlock! Mi wystarczyło zobaczyć pierwsze dropy klatek.
A wiecie, co jest najzabawniejsze w tym kontekście? Że to jest kurwa ich własny silnik. No, jeżeli masz w studiu ludzi, znaczy, czy to jest, to, ja się nie mylę, to jest chyba ich własny silnik, co nie? Tak, to jest To jest, nie, to jest na Unrealu piątce, sorry, pojebało mnie. To co oni kurwa pisali, że to jest ten? To co oni pisali, że to jest kurwa benchmark dla silnika w tych ko- w tym... Yy... O, subskrypcje się naprawiły. Dziękuję bardzo Mertal za trzeci miesiąc Prima. Pozdrawiam cię serdecznie, dziękuję bardzo za wsparcie. To co oni pisali kurwa w tych, w tych komentarzach na Steamie, znaczy w tych recenzjach, że to jest niby jakiś benchmark silnika? To u mnie stworzyło wrażenie, że oni własny silnik stworzyli. Jak oni wydali kurwa pół miliarda dolarów, jeżeli to jest prawdziwa liczba, bo to może być, to mogą być dane z dupy. Zakładam, że my faktycznie tego budżetu nie poznamy, ale pewnie tam był wykonany spory quit flip. Jak oni byli w stanie wydać tyle pieniędzy na grę na Unrealu i nawet jej podstawowo nie stestować? Jak to jest kurwa możliwe?
Żeby zobaczyć, że gdzieś wycieka pamięć. A wy nie, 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 wy nie zauważyliście tego podczas całego procesu tworzenia gry i dopiero dwa dni po premierze zakumaliście, że coś się dzieje? O, oczywiście dopiero jak graczom, tym wrednym graczom pękła dupa, bo gra wypierdalała im się praktycznie za każdym razem, to dopiero wtedy twórcy zauważyli, że coś nie bangla, moi drodzy. Tak więc znowu winni będą dyrektorzy, kierownictwo, bo zawsze tak jest, za każdym razem. W tym samym poście dowiadujemy się, że pod koniec czerwca, czyli trzy tygodnie po premierze, twórcy wyplują łatkę, która usprawni kretyńskie A I. Aha, fajnie. Po trzech tygodniach to mi się już nie chce. Dostanę chociaż taki częściowy zwrot kasy za to, że no musiałem grać w bubla po premierze? Czy jednak nie? Nie.
<laughs>
No i akurat w tym aspekcie to Sony akurat ma zupełnie inne
Ale jak w ogóle mieliśmy spotkanie na grywideo, to gadaliśmy, tam, tam Kiszak akurat był na spotkaniu, był Zajf i, i była redakcja. No i coś tam Kiszak rzucił pomysł, że słuchajcie, dużo newsów o tym MindsEye teraz jest. To mówi Snakeiter, słuchaj, bo ty dobrze griftujesz, to mam dla ciebie zadanie. Kupisz tą grę, ustawisz sobie timer na dwie godziny, zwrócisz ją i <laughs> zrobisz materiał na grywideo. I ja mówię, że chyba go kurwa no, nie zwariował. <laughs> Nikt się tego nie podjął, stary. Nikt się tego nie chciał podjąć z naszej redakcji, nawet z refundem. On chyba sam ostatecznie to zrobił. W sensie kupił tą grę, pograł dwie godziny i ją zrefundował. Teraz jest więcej niż dwie godziny? No tam od dwóch, trzech. Oni w momencie, w którym masz więcej niż dwie godziny, to oni po prostu zamiast automatycznie ci zrefundować grę, to oni tam personalnie bardziej do tego podchodzą i faktycznie jakiś pracownik to sprawdza, zamiast z automatu ci przy, przyznać zwrot. Ja kiedyś chyba maksymalnie dostałem zwrot po czterech godzinach gry, bo tam nie pamiętam nawet o co poszło, ale chyba o to, że okazało się, że po jakimś update'cie totalnie nie chodziła. Nie pamiętam, jaka to była gra, ale gra po prostu przestała mi działać z update'u na update. Stwierdziłem, że ja to pierdolę. Napisałem do supportu i faktycznie po czterech godzinach rozgrywki mi, mi zwrócili pieniądze za to.
podejście i uznali, że Oni to mają to w sumie w dupie i jak ktoś ograł nawet kilka godzin, to zwrot się jak najbardziej należy, bo gra po prostu nie działa tak, jak było to zamierzone. Szanuję. No chociaż okej, dobra, tutaj no, sytuacja jest troszkę inna, no bo przecież właśnie MindsEye było reklamowane jako działające na PlayStation pięć Pro w sześćdziesięciu klatkach i jeden post na Reddicie poruszający tę kwestię wystarczyłby ruszyć lawinę zwrotów. Jak podaje GameRant, w niebieskim obozie podjęto kroki wyjaśniające tę
Chciałem zagrać w tę grę, bo ona wyszła w moje urodziny. To byłby najgorszy prezent, jaki byś mogła dostać.
sprawę. No i jak podjęto kroki, jak wyjaśniono tę sprawę, no to grę zaczęto zwracać. No i wiadomo, teraz po,
B T W to I O Interactive A S to dobrze się każdemu kojarzyło, to duńska firma z siedzibą w Kopenhadze, co robią, co robią te super hitmany, ale tą gierkę robili I O I Partners, czyli jak ich sama strona daje śmieszne info, że gra była tworzona przy współpracy z inną firmą z wizjonerskimi deweloperami. Goście, co tą grę zrobili, to Build a Rocket Boy założone przez byłego pracownika Rockstar Games. Rozumiem, ale nawet w tym kontekście dziwię się, że I O Interactive chciało się pod tym podpisać, plus oni jeszcze mieli wewnątrz MindsEye kolabo z Hitmanem, więc tam było faktycznie powiązanie z tą główną spółką.
po wszystkim, po takim masywnym sukcesie, to studio czeka kompletne przemeblowanie, no i tego dowiedzieliśmy się już oficjalnie wczoraj, dwudziestego trzeciego czerwca. Na początku nieśmiało informowało o tym I G N, jednak gdy już bardziej zdecydowane Game Industry Biz zapytało o to Build a Rocket Boy, studio wydało oficjalne oświadczenie, które można przetłumaczyć tak. Możemy potwierdzić, że musieliśmy podjąć bolesną decyzję o powiadomieniu naszego ciężko pracującego zespołu o pewnych wewnętrznych zmianach w Build a Rocket Boy. Czajcie to? Pewnych wewnętrznych zmianach w Build a Rocket Boy. Ach, jak ja uwielbiam te marketingowe korpo, a w zasadzie kopropierdololo. My zwolnienia? Nie. Wewnętrzne zmiany, panie, co pan? Chociaż pracujemy nad przeniesieniem ról dla jak największej liczby osób dotkniętych tymi zmianami, niestety
Nie no, to jest ten, przemeblowani i po prostu <laughs> okazuje się, że pracowników nie ma po
rozpoczynamy formalny proces konsultacji, który może skutkować zwolnieniami. Decyzja ta nie została podjęta pochopnie i jesteśmy zobowiązani do przeprowadzenia tego procesu ze zachowaniem przejrzystości, uczciwości i szacunku dla wszystkich pracowników. W nadchodzących tygodniach przekażemy zespołowi dalsze szczegóły.
Zmiany w strukturach, no.
I takie ple, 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 prawda? Ale teraz słuchajcie, oni grożą, że jeszcze wrócą.
O nie.
Uruchomienie MindsEye było znaczącym kamieniem milowym dla Build a Rocket Boy, ale wiemy, że mamy jeszcze wiele do zrobienia, aby rozwijać naszą społeczność w nadchodzących latach.
<laughs> Ej, ale realnie, tak w sensie z perspektywy czysto logicznej, dla tego studia, co oni kurwa mogą zrobić?
Wyzwania
W sensie, nieważne czego oni by nie wydali, już pomijając to, że utopili w chuj kasy na tym projekcie, to nieważne co oni by kurwa zrobili, to ludzie nie będą na to patrzeć jak na wschodzący projekt nowego studia, tylko jak na kolejny kurwa scam. No nie oszukujmy się, no tak to będzie wyglądało. Oni nie mają już perspektywy na to, żeby cokolwiek sprzedać.
Przed którymi stanęliśmy, tylko wzmocniły naszą determinację i chociaż jesteśmy głęboko zasmuceni dzisiejszą decyzją i wdzięczni naszemu niesamowitemu zespołowi, ta zmiana pozwala nam skupić się na dostarczaniu bieżących aktualizacji i optymalizacji wydajności MindsEye, zapewniając jednocześnie długoterminowy sukces przyszłych ambicji Build a Rocket Boy.
Wszystko, czego tylko dotknę.
Jezu. Nie róbcie tego, błagam. Ja już dłużej nie zniosę drugiej produkcji pokroju MindsEye albo no w ogóle rozwoju tej gry. Proszę, naprawcie to, co musicie poprawić i zniknijcie z rynku. Weźcie to, wypalcie, zostawcie pogorzelisko, bo przecież to się jeszcze rozmnoży.
I'll be back.
<laughs>
I wiecie co? Tylko mi trochę tego głównego aktora tak naprawdę szkoda, a głosem Jacoba jest Alex Hernandez. No bo według mnie on robi naprawdę dobrą robotę aktorską, jeżeli chodzi o głos, ale no ma wyjątkowego pecha co do gamingowych produkcji, w których gości. Bo albo to MindsEye właśnie z tego roku, o którym tutaj gadamy, albo lata temu Mafia trzy. A swoją drogą co do Mafii trzy, to akurat ja w tej swojej takiej schillerskiej przeszłości Mafii aż tak nie beształem jak reszta, no ale no wtedy to szczylek YouTube'owy i recenzencki byłem, co poradzę. Nie zdziwiłbym się więc, gdyby Alex Hernandez nagle zaczął być postrzegany faktycznie jako taki zły omen gamingu, że lepiej chłopa nie zatrudniać, no bo pecha jakiegoś przynosi. No cóż, R I P Build a Rocket Boy. Personalnie mam ogromną nadzieję, że już nie wrócicie. Bo no, gdybym miał jakąś
No szkoda gościa, znaczy o ile tego gościa mi szkoda, to reszty pracowników raczej nie jest mi szkoda, bo kiedyś Willy Extreme, jak zrobił materiał na temat ym, remake'u trylogii G T A, to powiedział coś takiego, że ludzie mówią, żeby tam się nie wkurwiać na Rockstara, że to przecież tylko to ta zła firma, ten Grove Street Games, które to tam produkowało, to oni są odpowiedzialni za to, że ten remake tak chujowo poszedł. I Willy Extreme wtedy powiedział na koniec materiału coś takiego: jebać ich wszystkich, bo w momencie, w którym ta gra by wyszła, to oni by zbierali pochwały, to oni by zbierali kurwa bonusy w swojej pensji, to oni by zbierali stary promocje, rekomendacje i wszystko, co mogliby dostać, żeby ich kariera lepiej się potoczyła. Wydali chujowy projekt, czerpali za to kasę, dostawali normalnie za to wypłaty i ostatecznie nikomu z tych pracowników nie przeszło przez głowę, że hej, może warto by się z tego wypisać, co nie? Może warto złożyć by wypowiedzenie, bo może nie chciałbym się podpisywać pod czymś takim. Może nie chciałbym, żeby w moim C V znajdowała się gra, nad którą pracowałem i która wyszła w taki kurwa sposób. Może bym tego nie chciał, więc mi nie jest szkoda tych pracowników.
władzę, to bym powiedział, żebyście oddawali po prostu kasę za tę grę, żebyście zostali potraktowani jak te Hell Let Loose, jeśli dobrze pamiętam, czy coś takiego, i żeby więcej waszego parszywego loga na ekranie konsol czy pecetów już nie oglądać. Ale niestety Wygląda na to, że jak ta taka hydra
Jeden do jeden jego recenzję, że cytowałeś. Stary, bo to mi tak zapadło w pamięć. Ja uważam, że to jest kurwa jedna z najmądrzejszych rzeczy, jaką ja usłyszałem od kogokolwiek, kto się <laughs> zajmował recenzjami growymi. Naprawdę.
gamingu będziecie jeszcze wracać. Trudno. Ja będę czekać. A wy czekajcie na mnie. Jak zwykle dziękuję za waszą uwagę i za wsparcie, czy to na tubie, czy to na Patronite, czy to na Twitchu, na którego to serdecznie zapraszam.
Pozdrawiam serdecznie.
Na ten moment to już wszystko. Do zobaczenia niebawem. Cześć!
Cześć.